Dziwnie to wygląda. Trzeba się przyznać do porażki. Czas się w końcu zabrać za jesienny balkon. O Boże! <laughs> I zrobić coś z tym. <laughs> To jest chyba jeszcze cięższe, jak to jest zamrożone. Co to jest, Czarek? Dynio! No, super. Co ja teraz z tym zrobię? Na pewno będę wyciągać nasiona, ale co z resztą? Dobra, tyle mi wystarczy. Płuczemy. Potem wysuszyć i na kaloryfer. Zabieramy graty. <laughs> To są właśnie, to tu właśnie ciotka Agatka ma w swoich siatkach. Takie oto piękne skarby. O. I darmowy piękny kwiatuszek na balkonie. Tylko stroić. W końcu zebrałam się i przycięłam maliny i miętę. I zobaczymy, jak przetrwają zimę w tej szklarence. No to będzie fajnie, jak nie, to trudno. Co ja jeszcze mam w mojej super siatce? O Jezu, przeżył w miarę. Wieniec. Wieniec, moi drodzy, na moją cudowną szklarnię. Trochę już swoje przeżył, ale w końcu ma być tylko na szklarni, no to może być tak. Dobra. I różne inne takie choineczki. Nawet nie wiem, co to jest.
Kto ma kokardy na... <laughs> O Jezu, sorry. <laughs> Kto ma kokardy na balkonie? Ta świruska. Ja tu tak namieszałam, nie? Że już zostawiam to tutaj, o. Trudno. Ej! Dobra, jak się z tej strony patrzy na tę kokardę, no to ona się za ciekawie nie prezentuje, bo z drugiej strony jest, o, taki ładny materiał, który bardziej by tu pasował. No ale już mi go nie starczyło, więc przymknijmy na to oko. Ważne, że z drugiej strony robi wrażenie. Właściwie nie wiem, czy robi, bo jeszcze nie widziałam. No, ale ma robić.
Trzeba się przyznać do porażki. Ściągam tą kokardę. Masz bombki, proszę. Okej. Może ją tutaj sobie przypiąć? Nie. No już ledwo żyję. W sumie może i dobrze, że tej kokardy teraz nie ma. Przynajmniej wygląda to tak, wiecie. Ma to ład i skład. Jak kiedyś dorobię się prawdziwej dużej szklarni, może być nawet i na Rodosie, no to już wiecie, jak ją będę stroić. Ale na przyszły rok na pewno będę musiała coś wymyśleć na tą balustradę, żeby było widać z ulicy. Tyle, dziękuję za uwagę. Szczerze? Trochę za mały, ale już mi się więcej nie chce działać. A tak w ogóle to prawie bym zapomniała o moim pierniku staropolskim, którego robiłam jakoś pod koniec listopada. Czekajcie, bo nadszedł czas, żeby go w końcu upiec. <laughs> Ja się trochę boję, że on tu mi spleśniał, no ale nie powinien tak przy takiej ilości miodu.
I nie wiem, czy mi wyjdzie, bo ja w pieczenie to jestem... No, różnie wychodzi z moim pieczeniem. Raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. Nie jestem do końca pewna, czy cukier z miodem i masłem dobrze rozpuściłam, więc tu ewentualnie może coś nie wyjść. <laughs> Ale dobra, Jezu, <clears throat> Jezu, jak to pachnie. O matko, no dobra. Trzeba go teraz ugnieść i upiec. Wow, ho, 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 ho. No, pozdro. Dobra, na razie go tutaj zostawię, żeby się trochę ogrzał. Według instrukcji 5 godzin, ale ja nie mam na to czasu. <laughs> No i widzicie, tak wygląda moje pieczenie. I zobaczymy, czy mi to w ogóle wyjdzie. A jeśli nawet nie, to trudno, moja rodzina w tym roku będzie jadła tego piernika. Dobra, no. Trzeba zagnieść ten piernik. Trochę się ogrzał. Ja nie wiem, czy wy sobie zdajecie z tego sprawę, ja to robię pierwszy raz w życiu, więc to naprawdę jest duże wydarzenie. O, dziwne. Nie wiem, dziwnie to wygląda. Zagniatamy, ale on chyba nie powinien się aż tak kleić. Ja go przez parę godzin ogrzewałam, w sensie wyjęłam z lodówki. Już bym wolała ubijać twarde ciasto prosto z lodówki, a nie takie. Ok, i teraz ja to powinnam podzielić na 3 części i upiec 3 blaty. Ale ja bym chciała jeszcze z tego zrobić pierniczki. Więc chyba nic się nie stanie, nie? Jak zrobię to inaczej. Na pewno. Weźmy sobie tyle na pierniczki. I teraz to podzielmy na 3 równe części.
Nie wiem, czy nie za cienko czasem rozwałkowałam to ciasto. No ale dobra. Najwyżej będzie niziutki piernik. Uuu, dwa blaty już są. I jak wystygną, będę przekładać je śliwom, powidłami śliwkowymi? Nie wiem. Chyba je rzeczywiście trochę za cienko rozwałkowałam. No, także mój piernik będzie slim fit. Ale trudno. Nauczka jest na przyszłość.
Dobra, jesteśmy w suszarni. Mamy to szczęście, że mamy właściwie suszarnię obok naszego mieszkania, więc zostawię to tutaj. Tutaj jest od zawsze otwarte okno, jest zimno. Mam nadzieję, że nie jest więcej niż 18 stopni. No i że żaden z sąsiadów mi tego <laughs> nie zakosi. Dobra, niech tutaj teraz ładnie do siebie dochodzi i zostanie tylko przystrajanie. No, a mi jak zwykle zostało sprzątanie po wszystkim. A tak bardzo mi się chce. Sorry, ale one się rozpływają w ustach. Jak dojdzie do tego jeszcze czekolada. Fajnie.